Dzisiaj szybko i krótko na temat czasu Future Continuous. Zatem zacznijmy. Czas Future Continuous to czas przyszły ciągły. Jego miejsce na liście czasów to numer dziesięć. Na początek trzy bardzo ważne informacje. Słowo continuous czytamy właśnie continuous. Końcówkę ing wymawiamy właśnie ing, tak jak w wyrazach memorizing, receiving czy saving. Czynności we future continuous tłumaczymy jako niedokonane. Zatem powiemy będę pracował, będziemy omawiać, nie powiem natomiast omówimy. Budowę czasu przedstawimy na rysunku roweru, tak jak dla każdego czasu continuous. I mamy tutaj trzy elementy: will, be oraz końcówkę ing. Tabelka przedstawia szczegółową budowę zdania w czasie future continuous na podstawie trzech typów zdań. I dla przykładu I will be going, będę szedł. I will not be going, nie będę szedł. Will I be going? Czy będę szedł? Kilka słów o zastosowaniu czasu. He'll be working in the office on Monday morning. Będzie pracował w biurze w poniedziałek rano. Tutaj czas future continuous mówi nam o czynnościach, które będą odbywały się w konkretnym momencie w przyszłości. Czyli nie wskazujemy na to, że te czynności skończą się, ale w tamtym momencie będą właśnie trwały. Will we be having a barbecue when they arrive? Będziemy grillować, gdy przyjadą? Tutaj future continuous używany jest jako tło dla innych zdarzeń w przyszłości. Jakie spotkamy typowe słowa w czasie future continuous? This time tomorrow, jutro o tej porze. Tonight, dziś wieczorem. All day, all morning, cały dzień, cały poranek. At eleven p m, o jedenastej wieczorem. Next month, next year, w przyszłym miesiącu, roku. A teraz kilka słów na temat końcówki ing przy czasownikach. Do większości czasowników dodamy samą końcówkę ing. Na przykład w wyrazie walk uzyskamy walking. Gdy nasz czasownik jest zakończony na e, wyrzucamy tę końcówkę przed dodaniem końcówki ing. Tak więc w wyrazie make odcinamy końcówkę e i uzyskujemy making. Gdy wyraz zakończony jest na literkę y, zawsze dopisujemy końcówkę ing. I tutaj nie ma znaczenia, czy w naszym wyrazie study przed y stoi spółgłoska d, czy w wyrazie play przed y stoi samogłoska a. Zawsze dodamy końcówkę ing bez żadnych zmian w wyrazie. Gdy nasz wyraz jest jednosylabowy, zakończony na spółgłoskę, samogłoskę i znowu spółgłoskę, patrząc od końca wyrazu, to ostatnią literkę wyrazu podwajamy przed dodaniem końcówki ing. Tak więc w naszym wyrazie sit ostatnią literką jest spółgłoska t, znów samogłoska i spółgłoska, wtedy uzyskujemy sitting pisane przez dwa t. W wyrazie drink tak już nam się nie dzieje, ponieważ na końcu wyrazu są dwie spółgłoski, k oraz n. Uzyskujemy więc samo drinking pisane bez podwajania.
Na koniec mam dla Ciebie takie dwa zdania. What will you be doing tomorrow at eleven p m? Co będziesz robić jutro o dwudziestej trzeciej? What time will you be coming back home tomorrow? O której będziesz jutro wracać do domu? Na dzisiaj to już wszystko. Było to skrócone omówienie czasu Future Continuous. Zachęcam do obejrzenia pełnej wersji, do której link znajduje się w opisie tego filmiku. Dziękuję, do usłyszenia, cześć!